Sześciu naszych zawodników z klubu kajakowego Zryw wziął udział w Mistrzostwach Polski w maratonie kajakowym, które odbyły się trzeciego, od trzeciego do piątego września bieżącego roku w Ostródzie. Ja już tutaj wielokrotnie mówiłem, że klub kajakowy, pomimo że bardzo młody, uzyskuje bardzo dobre wyniki. Może tutaj nie będę podawał, kto jakie wyniki zdobył, ale myślę, że każdy ich występ to jakiś kolejny awans w klasyfikacji drużyn kajakowych w naszym kraju. Zapraszam może tutaj do uzyskania tej informacji ze stron internetowych. siódmego września wraz z panią sekretarz złożyliśmy oraz z panią Bernadetą, Bernadetą Samelczyk złożyliśmy życzenia urodzinowe panu Romanowi Nowickiemu, który obchodził dziewięćdziesiąte ósme urodziny. Złożyliśmy te życzenia tutaj w imieniu całego samorządu w szpitalu, natomiast no, dzisiaj już mogę powiedzieć, że, że pan Roman Nowicki nie żyje. Też byliśmy tutaj z delegacją naszego samorządu na, na pożegnaniu pana Romana. siódmego września została podpisana umowa na dodatkowe zadanie związanego z budową parkingu przy ulicy Poznańskiej na tyłach naszego ratusza. To jest między innymi to, o czym mówiliśmy na ostatnim, na ostatnim posiedzeniu, kiedy dokonywaliśmy pewnych przesunięć budżetowych. ósmego września rozpoczął się, tak jak już informowałem, powszechny spis rolny. Ja myślę, że tutaj wiele informacji już było podanych na poprzednim spotkaniu. Proszę tutaj i sołtysów, i radnych o współpracę z rachmistrzami, a my Państwa będziemy informować o dalszych etapach przebiegu tego działania. Od pierwszego września dwa tysiące dziesiątego roku Szkoła Podstawowa w Starej Dąbrowie realizuje projekt edukacyjny Kraina Uśmiechów, sportowe zajęcia wspierające rozwój dzieci w wieku przedszkolnym i wczesnoszkolnym. Głównym celem projektu jest wyrównanie szans edukacyjnych dzieci poprzez organizację atrakcyjnych zajęć na świeżym powietrzu z wykorzystaniem bezpiecznych sprzętów sportowych. W kwietniu bieżącego roku pani dyrektor złożyła wniosek w pierwszej edycji tego konkursu gwarantowanego, grantowego i wspólnie tutaj z Fundacją Banku Zachodniego W B K uzyskała dotację na zakup dodatkowych sprzętów do ćwiczeń na terenie, na terenie szkolnym. To jest taka informacja mówiąca o tym, że staramy się wspierać tutaj działania w zakresie oświaty z różnych możliwych programów. dziewiątego września został dokonany odbiór techniczny przebudowanego rynku wraz z robotami towarzyszącymi.
Jak Państwo wiecie, wykonawcą było konsorcjum, w którym liderem był Zakład Drogowo-Budowlany Nojan z Grodziska Wielkopolskiego, a partnerem firma Budbruk z Czempinia. jedenastego września odbyła się kolejna edycja nocy, Wolsztyńskiej Nocy z filmami. Projekcje różnego rodzaju gatunków filmów wyświetlane były w takich miejscach jak Gminne Centrum Informacji, w pubie Orion, w pubie u Adama, Powozowni, Muzeum Marcina Rożka, Finksie, Picobello, Pizza Bar Orange oraz w domu restauracyjnym Europa. Myślę, że to jest też takie wydarzenie, które wpisało się już tutaj przez lata w sezon letni i ma swoich licznych zwolenników. jedenastego września na terenie gminnej, na terenie Okręgowej Spółdzielni Mleczarskiej odbyły się tradycyjne już zawody międzyzakładowe o Puchar Burmistrza Wolsztyna w wędkowaniu. Pierwsze miejsce zajęła firma Izowęd, druga, drugie miejsce Zakład Produkcji Materiałów Instalacyjnych pana Gorgiela, a trzecia Komenda Powiatowa Policji. Nie będę wymieniał wszystkich miejsc, dodam tylko, że chyba ostatnie miejsce miała Okręgowa Spółdzielnia Mleczarska, tak, panie prezesie? Co świadczy, co, co świadczy o y, obiektywnym podejściu organizatorów. dwunastego września y, jednostka Ochotniczej Straży Pożarnej w Kębłowie obchodziła jubileusz siedemdziesięciopięciolecia swego istnienia. Chcę powiedzieć, że tutaj głównymi organizatorami byli oczywiście straża-, strażacy z Kębłowa z prezesem Michałem Nowakiem widocznym na zdjęciu i, i uroczystość była naprawdę pięknie przygotowana. Rozpoczęła się mszą w kościele, następnie został przedstawiony cały rys historyczny jednostki, zostały wręczone różnego rodzaju odznaczenia, podziękowania również dla weteranów, ale siedemdziesięciopięciolecie istnienia jednostki było okazją do ufundowania nowego sztandaru. Tutaj nawet na tej sesji pojawiały się takie pytania, które sztandary są ważne, które nie. Generalnie jest takie stanowisko Związku Ochotniczych Straży Pożarnych, że oczywiście stare sztandary zachowują ważność, natomiast przy różnego rodzaju wydarzeniach czy jubileuszach warto pomyśleć o nowych sztandarach, tym bardziej, że te, jak tutaj widzimy na fotografiach, są często już sfatygowane i wzorem takiej tradycji fundatorami sztandaru jest społeczność, której straż służy. Chcę powiedzieć, że tutaj my też zaangażowaliśmy się w pozyskanie tych sponsorów. Spotkało się to naprawdę z bardzo dobrym odzewem i od dwunastego września jednostka w Kębłowie może już tutaj się poszczycić nowym sztandarem, a dwa sztandary stare zostały przekazane do Muzeum Pożarnictwa w Rakoniewice, w Rakoniewicach, Gdzie chcemy, żeby powstało takie stoisko wolsztyńskie, żeby one nie były te eksponaty rozproszone po całości, ale były w jednym miejscu i kojarzyły się jednoznacznie z Wolsztynem. trzynastego września została podpisana umowa na, na kolejne zadanie, mianowicie budowę, przebudowę ulicy Wodnej w Kębłowie. Wykonawcą w drodze przetargu została wybrana firma Sebastiana Struzika z Wolsztyna. Od trzynastego września Urząd Stanu Cywilnego ma nową siedzibę, jest nią nasz ratusz. Na pierwszym piętrze znajduje się sala ślubów. Odbyło się już kilka ceremonii i mam nadzieję, że będzie dobrze ten obiekt służył realizacji i tego zadania, i myślę innych uroczystości. trzynastego września, nie rozumiem, dlaczego zdjęć nie mamy.
No. Chyba że mamy coś zobaczyć.
Tym bardziej, że jednego ślubu ja udzielałem.
Tym bardziej, że jednego
Żartuję. trzynastego września została podpisana umowa na realizację zadania budowa wielofunkcyjnego boiska sportowego w Kębłowie. Jest to zadanie realizowane w ramach programu, programu, programu LIDER, tak Michał? Aha, Program Rozwoju Obszarów Wiejskich. Wykonawcą zostało konsorcjum Przedsiębiorstwo Wielobranżowe Instertech pana Sebastiana Struzika, a partnerem firma Hemet Spółka z Zielonej Góry, firma znana z budowy orlików między innymi. czternastego września zostało rozpisane postępowanie na przebudowę ulicy Szkolnej we Wroniawach. Planowany termin wykonania prac budowlanych to jest trzydzieści, trzydzieści dni od daty podpisania umowy. Planowany termin składania ofert przetargowych to trzydziestego września bieżącego roku. piętnastego września można było składać wnioski o przyznanie pomocy materialnej o charakterze socjalnym na rok szkolny dla uczniów szkół podstawowych, gimnazjum, szkół ponadgimnazjalnych i wychowanków ośrodków szkolno-wychowawczych. piętnastego września została podpisana umowa na budowę oświetlenia ulicznego w ciągu ulicy Powstańców Wielkopolskiej, Krętej, Słonecznej i Garbarskiej w, miejscu, w, w Wolsztynie. piętnastego września minął termin składania ofert na budowę łącznika Park Miejski ulica Poznańska, czyli ten ciąg pieszojezdny koło Caritasu. Wartość wybranej oferty to dwieście sześćdziesiąt pięć, właściwie dwieście sześćdziesiąt sześć tysięcy w zaokrągleniu brutto, natomiast ten termin podpisania umowy trzydziestego września bieżącego roku. szesnastego września Polski Klub Infrastruktury Sportowej przyznał czterdziestu czterem miastom i gminom z całej Polski wyróżnienia Sportowa Gmina. Uroczysta gala wręczenia wyróżnień odbyła się w Pałacu Lubomirskich w siedzibie Business Center Club w Warszawie. W naszym imieniu nagrodę, tytuł, certyfikat odbierał dyrektor Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji pan Paweł Gmerek.
Ja myślę, że znalezienie się w gronie czterdziestu czterech ośrodków miejskich w całej Polski świadczy, czy jest odzwierciedleniem tych działań, które gmina realizowała przez cztery lata tej kadencji. Ja myślę, że jeżeli dokończymy, a dokończymy na pewno te zadania, które mamy jeszcze zaplanowane na ten rok, to myślę, że trudno byłoby znaleźć gminę w okolicy, która w tak krótkim czasie wykonała tyle obiektów sportowych. Począwszy od pływalni, sal sportowych, boisk wielofunkcyjnych, boisk trawiastych i wielu innych przedsięwzięć o drobniejszym charakterze. Także myślę, że nieskromnie powiem, że ten tytuł nam się należy po prostu za te działania. siedemnastego września odbyły się uroczystości upamiętniające ofiary agresji sowieckiej na Polskę sprzed siedemdziesięciu jeden lat. Głównym organizatorem było jak zawsze Stowarzyszenie Sybiraków Koło w Wolsztynie, tutaj reprezentowane przez pana Antoniego Janika między innymi. Jak w poprzednich latach odbyła się specjalna msza święta w intencji ofiar, a po mszy odbyło się składanie wiązanek i okolicznościowe wystąpienia przy pomniku ofiar Katynia i innych miejsc kaźni Wschodu, który znajduje się przed budynkiem P K O. siedemnastego września również miało miejsce spotkanie moje i tu pani wiceburmistrz z czterdziestoosobową grupą członków Katolickiego Stowarzyszenia Civitas Christiana z całej Wielkopolski. Organizatorem tutaj był pan Włodek Chrzanowski, nasz kolega, a my w kilku słowach staraliśmy się przybliżyć i zachęcić do odwiedzania naszego miasta i gminy. Myślę, że to jest również określona forma promocji naszej małej ojczyzny. W dniach od osiemnastego do dziewiętnastego września w zaprzyjaźnionym mieście Liben, w naszym partnerskim mieście, odbywały się trzydzieste trzecie dni Spreewaldu połączone tym razem z obchodami dziesięciolecia partnerstwa powiatu wolsztyńskiego i Dahme-Spreewald. Może tutaj nie będę mówił o szczegółowym przebiegu, powiem tylko, że reprezentowała nas tutaj między innymi Szkoła Tańca Latina, również występowała nasza miejsko-powiatowa orkiestra dęta, ale również w zamku, w takim najstarszym historycznym miejscu miasta Liben odbyła się taka panelowa dyskusja przedstawicieli czterech samorządów z Polski i partnerów z Niemiec.
Dotycząca początku współpracy, form tej współpracy, oceny. No i myślę, że tutaj, jeżeli chodzi o, o naszą współpracę, to tak naprawdę my nawet nie jest, nie, nie, na dzień dzisiejszy nie nadzorujemy ją. Ona się w dużym stopniu odbywa i rozwija samoczynnie. Myślę tutaj o kontaktach czy strażaków, czy sportowców, czy kół gospodyń, czy wielu innych organizacji i myślę, że tak powinno być. Samorząd powinien inicjować tą współpracę, zapewniać jakieś środki do jej rozwoju, natomiast powinni współpracować już obywatele poszczególnych ośrodków. Chcę tutaj, może pan przewodniczący jeszcze będzie o tym mówił, mamy rewizytę w tym roku jeszcze przedstawicieli miasta tutaj u nas, no i mamy zaplanowane podpisanie oficjalnej umowy z miastem Neukirchen, zarówno tutaj, jak i tam, w związku z tą uchwałą, którą żeśmy w tym roku podejmowali o rozszerzeniu tej współpracy sportowej na wszelkie inne dziedziny.